Kojarzysz taką sytuację? Kończysz pracę o godzinie piętnastej, szesnastej. Jedziesz na siłownię, przebierasz się, wychodzisz z szatni i tłum ludzi. Wszystkie sztangi zajęte, kolejki do maszyn i praktycznie zero wolnego miejsca. I wtedy pojawia ci się w głowie myśl, może będę ćwiczyć w domu. Ale zaraz są wątpliwości, nie mam sprzętu, nie mam miejsca, nie zrobię tak dobrego treningu. I to jest właśnie błędne myślenie, bo trening w domu może być tak samo efektywny jak ten na siłowni. A prawda jest taka, że dla wielu osób, w tym dla mnie, trening w domu stał się codziennością i normalnym stylem życia. Szczerze, dzisiaj już nie wróciłabym na stałe do chodzenia na siłownię. Ale nie będę Cię oszukiwać, raz na jakiś czas zdarza mi się pójść do jakiegoś klubu fitness. Wszystko zależy od tego, na co mam akurat ochotę. I dlatego nie będę Cię przekonywać, że trenowanie w domu to jedyna słuszna droga. Bo trening na siłowni nie jest lepszy od treningu w domu, a trening w domu nie jest lepszy od tego na siłowni. Są inne. Więc chcę Ci powiedzieć o pięciu rzeczach, które naprawdę musisz wiedzieć, jeśli chcesz czerpać przyjemność i mieć efekty trenując w domu. Pierwsza sprawa, którą najczęściej podnoszą sceptycy treningu w domu. Nie masz sprzętu i ciężaru, to nie zrobisz porządnego treningu. Może to zabrzmi brutalnie, ale po prostu kłamię. I chcę to powiedzieć bardzo wyraźnie. Na początku nie potrzebujesz absolutnie niczego. Mata, ciężar własnego ciała, trochę miejsca, to wystarczy, żeby zrobić solidny trening. Ćwiczenia z ciężarem własnego ciała mają potwierdzoną skuteczność w poprawie siły i składu ciała, nawet bez żadnego sprzętu. Przysiady, wykroki, pompki, plank czy ruchy mobilizacyjne to są świetne ćwiczenia jako baza. Spójrz chociażby na osoby zawodowo zajmujące się kalisteniką. Oni trenują z masą własnego ciała, bo tym z definicji jest kalistenika i wcale nie wyglądają gorzej, ani nie mają gorszych osiągów siłowych od stałych bywalców siłowni. Badania naukowe zdecydowanie potwierdzają, że trening oparty na ciężarze własnego ciała może porównywalnie zwiększać siłę mięśniową jak trening z wolnymi ciężarami, jeśli odpowiednio kontrolujesz napięcie i progresję. To oznacza, że Twój trening z samą matą i własnym ciałem może być bardziej efektywny niż Ci się wydaje. Oczywiście, jeśli robisz to mądrze. Inne badanie opublikowane w Scientific Reports potwierdza, że trening z masą własnego ciała może działać równie efektywnie co tradycyjny trening siłowy, szczególnie na początku przygody z aktywnością fizyczną. A przegląd biomechaniczny wykazał, że trening z masą własnego ciała jest skuteczną metodą poprawy sprawności i wytrzymałości mięśniowej, jeśli wykonujemy ćwiczenia poprawnie technicznie. Ale oprócz badań naukowych mogę Ci to potwierdzić z własnego doświadczenia. Ja też zaczynałam bez sprzętu i wiem, że jest to jak najbardziej możliwe i sensowne. A po kilku kolejnych latach spędzonych na siłowni, teraz znów wróciłam do treningu w domu i wiesz co? Zrobiłam swoją najlepszą formę życia. Teraz druga sprawa.
Ale nadal pozostajemy przy temacie braku sprzętu. Żeby się rozwijać, musisz progresować. Musisz zwiększać obciążenie, jakiemu poddajesz swoje mięśnie. To właściwie niczym nie różni się od tego, co robisz na siłowni, czyli progresywne przeładowanie. Nie masz sprzętu, więc nie dołożysz ciężaru na sztangę, czy nie weźmiesz większego hantelka, ale możesz robić trudniejsze wersje ćwiczeń, zwiększać dokładność i kontrolę i wydłużać czas pod napięciem. No właśnie, czas pod napięciem, czyli T U T, to czas, który mięsień pozostaje aktywny podczas serii. Manipulowanie nim wpływa na stres metaboliczny, napięcie mechaniczne i obciążenie włókien mięśniowych. Wydłużasz go poprzez wolniejsze opuszczanie, czyli fazę ekscentryczną, albo przytrzymanie w napięciu, czyli fazę izometryczną. Badania potwierdzają, że to, jak długo mięsień jest pod napięciem, może mieć taki sam wpływ na wzrost siły i hipertrofii, jak liczba powtórzeń czy ciężar. A jeżeli chodzi o zwiększenie trudności ćwiczeń, to znów za przykład dam Ci wcześniej wspomnianych kalisteników. Zobacz, jak zaawansowane elementy i ćwiczenia potrafią oni wykonać ze swoim ciałem. Z czasem same pompki to będzie za mało. Stopniowo przechodzisz do na przykład pompek diamentowych, pompek w deficycie, pompek z nogami na ścianie, aż do pompek całkiem bez podporu nóg. Chociaż do tego elementu już trzeba wielu, wielu lat praktyki. Inne bardziej przyziemne przykłady. Przysiady, przysiady bułgarskie, przysiady na jednej nodze, sissy squat. Albo podciąganie australijskie na zgiętych nogach, podciąganie australijskie na prostych nogach, podciąganie negatywne, podciąganie i muscle up. Możliwość progresu w domu jest w zasadzie nieograniczona. Numer trzy, który naturalnie przychodzi z czasem, kiedy trening w domu staje się Twoją codziennością, a nie jest już chwilowym przebłyskiem czy zastępstwem z braku siłowni. Kiedy trenujesz regularnie, zaczynają pojawiać się myśli. Ok, to może hantle, a może gumy, może kettlebell i to jest naprawdę świetne. To moment, kiedy już wiesz, że trening w domu sprawia Ci na tyle przyjemności, że kupienie nowego sprzętu sprawia Ci tyle frajdy, ile nowa zabawka dla dziecka. To nie jest impulsywne kupowanie wszystkiego naraz, tylko systematyczne dokładanie małych elementów do czegoś, co już jest Twoje. Tworzysz swoją własną, osobistą przestrzeń treningową, a dom i mała ilość miejsca przestaje być przeszkodą. Naprawdę dobry trening da się zrobić nawet jak masz nieduże mieszkanie, czy nawet pokój i tylko jeden metr kwadratowy. Dosłownie, mając na przykład ketla, nie potrzebujesz więcej. Jeśli nie wierzysz, koniecznie zajrzyj na mój Instagram. Znajdziesz tam rolki, na których pokazuję przykładowe rutyny treningowe, które wykonasz na takiej przestrzeni i naprawdę otrzymuję opinię, że takie treningi dają ogromną satysfakcję. Zresztą sama je wykonuję i widzę fajne efekty, więc nie są to losowe ćwiczenia wyciągnięte z palca. Możesz też sama spróbować układać treningi pod małą przestrzeń, to też jest element procesu, który daje ogromną satysfakcję. Jeżeli jednak uważasz, że trening na małej przestrzeni nie jest dla Ciebie, w pokoju masz za dużo rozpraszaczy, to możemy płynnie przejść do czwartej kwestii. Trening w domu wcale nie musi oznaczać zamknięcia się w swoich czterech ścianach. Masz balkon? Super! Możesz tutaj zrobić swój trening. Ja mam mały ogródek przy mieszkaniu i tutaj wychodzę ćwiczyć. I zaraz pewnie pojawią się głosy sprzeciwu. Ale co jak pada deszcz? Ale co jak jest zimno i pada śnieg? A w upale to się źle ćwiczy. I może to, co teraz powiem, nie będzie miłe, ale to są tylko wymówki. Nie zawsze będziesz miała idealne warunki i motywację, ale jeśli masz dyscyplinę, to zrobisz ten trening i powiem Ci więcej, bo ja sama ćwiczę, kiedy jest deszczowo, czy teraz jak mamy zimę i śnieg. Daje to ogromną satysfakcję, że nie da się tego opisać. A możesz się zdziwić, ale trening w zimowych warunkach jest naprawdę przyjemny. Wystarczy ubrać cieplejsze skarpety, czapkę i rękawiczki, a pod dresy i bluzę bieliznę termo i ćwiczy się naprawdę komfortowo. A jeśli nie masz ani balkonu, ani ogródka, to śmiało możesz wyjść do parku. Świeże powietrze, słońce, przestrzeń i nagle trening przestaje być obowiązkiem. Bo zgodnie z wynikami badań okazuje się, że kontakt z naturą i ćwiczenia na świeżym powietrzu zwiększają uczucie przyjemności, redukują stres i poprawiają nastawienie do treningu w porównaniu do ćwiczeń w zamkniętym pomieszczeniu. Naukowcy nazywają to efektem zielonego ćwiczenia. Potwierdzono, że osoby trenujące na zewnątrz mają często większą satysfakcję i lepszą motywację. Powstaje coraz więcej zewnętrznych siłowni z drążkami i poręczami, a nawet takich z maszynami i obciążeniem, więc nawet argument o braku sprzętu przestaje mieć jakiekolwiek podstawy. No i ostatnia, ale nie najmniej ważna, piąta rzecz, czyli rozgrzewka i zakończenie treningu. Trenując w domu bardzo łatwo jest to ominąć i odpuścić, bo nikt nie patrzy, bo jesteś u siebie, bo chcesz już mieć to z głowy. A jednak w domu to ma bardzo duże znaczenie, bo często siedzimy cały dzień, a potem nagle robimy trening. Już pominę tutaj fakt, że dobra rozgrzewka zwiększa zakresy ruchu i redukuje ryzyko kontuzji o nawet dwadzieścia do trzydziestu procent, bo o tym mówi każdy i w teorii wie to każdy, ale inną niesamowicie istotną kwestią, o których już tak dużo osób nie mówi, jest to, że dobrze rozgrzani zrobimy dużo bardziej efektywny trening. Będziemy w stanie zrobić więcej ciężkich serii czy powtórzeń ćwiczenia, a to daje realne efekty w budowaniu czy modelowaniu sylwetki. Więc następnym razem, jak będziesz robić trening w domu, to pomyśl sobie, że poświęcając pięć do dziesięciu minut na rozgrzewkę, możesz przyspieszyć swój progres kilkukrotnie. Tak, tylko tyle czasu wystarczy, żeby rozgrzać się dostatecznie. Kilka minut pajacyków, biegu bokserskiego czy skakanki, do tego mobilizację na przykład z gumą i kilka serii wstępnych wykonywanego ćwiczenia zdecydowanie wystarczy. A o co chodzi z tym zakończeniem treningu? Mamy badania naukowe, które potwierdzają, że relaksujące techniki po treningu, jak joga albo głębokie oddychanie, mogą obniżać poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, i poprawiać regenerację.
W jednym z eksperymentów poziom kortyzolu był niższy po sesji jogi niż przed nią, a inne badania wykazały, że połączenie ćwiczeń z technikami oddechowymi jeszcze bardziej wspiera ten efekt. Więc tak jak widzisz, trening w domu nie musi być wyjątkiem. Nie jest kompromisem ani planem awaryjnym z braku siłowni. To pełnoprawna forma aktywności, która może działać bardzo skutecznie pod warunkiem, że jest prowadzona świadomie i konsekwentnie. Badania to potwierdzają, ale jeszcze lepiej potwierdza to praktyka ludzi, którzy w ten sposób trenują przez lata. Jeśli ćwiczysz w domu, w ogrodzie, w parku albo na drążkach, napisz w komentarzu, gdzie najczęściej trenujesz i jak wygląda Twoja przestrzeń treningowa. A jeśli interesuje Cię trening oparty na wiedzy, a nie na fitmitach, zostaw lajka i subskrypcję.